Cześć, witam Was na naszym kanale. Dziękujemy za wszystkie wiadomości, które od Was dostajemy. Każda historia jest wyjątkowa i pokazuje, jak różnorodne mogą być ludzkie doświadczenia. Chciałbym dziś podzielić się z Wami opowieścią Agnieszki. To historia o skomplikowanych wyborach, trudnych decyzjach i próbie wyjścia z sytuacji, która wydawała się bez wyjścia. Agnieszka przez lata żyła w dwóch związkach jednocześnie, próbując godzić dwa światy. Kiedy zrozumiała, że dłużej tak nie może, podjęła decyzję o rozstaniu z oboma partnerami. Jednak zamiast ulgi przyszły kolejne trudności. Nachodzenie, telefony, a nawet próby kontaktu przez znajomych. Agnieszka znalazła się w sytuacji, która wydawała się nie do opanowania. Jak sobie poradziła? Czego nauczyły ją te doświadczenia? Posłuchajcie jej historii. Może znajdziecie w niej coś, co może również wam. Zapraszam do słuchania. Cześć! Chciałabym podzielić się z wami moją historią. Mam na imię Agnieszka i wierzę, że to, co przeszłam, może być dla kogoś przestrogą, a może i pomocą. Nie jest mi łatwo o tym mówić, bo to, co zrobiłam, było dalekie od ideału, ale wiem, że szczerość wobec siebie i innych to pierwszy krok, by wyjść na prostą. Byłam w związku z Kamilem przez 5 lat. Kamil był wspaniałym mężczyzną, opiekuńczy, ambitny, z głową pełną planów na przyszłość. Mieliśmy wszystko, co powinno wystarczyć do szczęścia. A jednak czegoś mi brakowało. Może adrenaliny, może spontaniczności, a może po prostu wtedy jeszcze nie wiedziałam, czego tak naprawdę chcę od życia. 3 lata temu zupełnie przypadkiem poznałam Artura. Był całkowitym przeciwieństwem Kamila. Spontaniczny, pełen energii, z tym czymś, co sprawiało, że czułam się wyjątkowa. Wciągnęło mnie to jak wir. Na początku myślałam, że to tylko przelotna fascynacja, ale im dłużej z nim rozmawiałam, spotykałam się, tym trudniej było mi przestać. W pewnym momencie zaczęłam prowadzić podwójne życie. Z Kamilem byłam tą poważną, tą, która planuje przyszłość, a z Arturem pozwalałam sobie na spontaniczność i emocje. Myślałam, że mam to wszystko pod kontrolą, ale to była iluzja. Z czasem obie te relacje zaczęły mnie przytłaczać. Kłamstwa, ukrywanie się, ciągły stres. Czułam już, że nie jestem sobą. I wtedy, po 3 latach podjęłam decyzję, by zakończyć to wszystko. Chciałam rozstać się zarówno z Kamilem, jak i Arturem, bo zrozumiałam, że nie mogę być z nikim, dopóki nie poukładam siebie. Najpierw rozmawiałam z Kamilem. Był w szoku, a ja czułam się jak najgorsza osoba na świecie. Pytał, dlaczego, co się stało, próbował mnie przekonać, że możemy to naprawić, ale ja wiedziałam, że to jest niemożliwe.
Z Arturem było podobnie. Nie mógł zrozumieć, dlaczego chcę odejść. Mówił, że to, co mamy, jest wyjątkowe, że nie mogę tak po prostu zakończyć i zniszczyć. Myślałem, że po tych rozmowach będzie łatwiej, ale nie było. Kamil dzwonił do mnie codziennie, pisał wiadomości, próbował spotykać się z moimi znajomymi, żeby dowiedzieć się, co się ze mną dzieje. Artur z kolei pojawiał się w miejscach, gdzie zwykle chodziłam, pod moim blokiem, w kawiarni, a nawet pod pracą. Czułam się osaczona i nie wiedziałam, co robić. Próbowałam być miła, tłumaczyć, rozmawiać, ale oni tak bardziej się nakręcali. W końcu zrozumiałam, że jedyne, co mogę zrobić, to całkowicie się od nich odciąć. Poblokowałem ich numery, usunąłem ich z mediów społecznościowych, a kiedy dzwonili z innych numerów, po prostu odrzucałam połączenia. Nie było to łatwe. Czasem miałem ochotę zadzwonić, przeprosić, wrócić do tego, co było, ale wiedziałem, że to tylko przedłuży chaos. Z czasem obaj odpuścili. Kamil chyba zrozumiał, że muszę iść własną drogą, a Artur w końcu zaakceptował, że to jest koniec. Dziś patrzę na tamten okres jak na trudną lekcję. Zrozumiałam, jak ważna jest szczerość, przede wszystkim wobec samej siebie. Gdybym mogła cofnąć czas, na pewno postąpiłabym inaczej, ale wiem, że te doświadczenia mnie zmieniły. Piszę do Was, bo wiem, że być może ktoś jest w podobnej sytuacji, rozdarty między dwoma światami, przerażony konsekwencjami swoich decyzji. Chcę Wam powiedzieć, że możecie z tego wyjść. To trudne, ale możliwe. Trzeba tylko zacząć od samego siebie. Agnieszka. Dziękuję, że wysłuchaliście historii Agnieszki. Jej doświadczenia pokazują, jak trudne mogą być konsekwencje naszych wyborów, ale też jak ważne jest, by być szczerym wobec siebie i innych. Agnieszka udowodniła, że nawet w najbardziej skomplikowanej sytuacji można znaleźć wyjście, jeśli tylko zaczniemy od podjęcia trudnych decyzji. Jeśli ty również masz historię, którą chciałbyś się podzielić, napisz do nas. Może przeżyłeś coś podobnego lub zmagasz się z problemem, z którym nie wiesz, jak sobie poradzić. Twoja historia może pomóc innym, a komentarze widzów mogą być dla ciebie wsparciem. Nie zapominaj, w takich chwilach nie jesteś sam. Dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.